Słowo Boże to list miłosny Boga do człowieka. Psychologia to nauka o duszy, nowy język na przekazanie starych prawd. Baśń to mleko dla spragnionej smaku podświadomości. Oto baśń biblijna dla Was, stworzona we współpracy z A.A. Grok, inspirowana nowym, współczesnym językiem psychologii na ponadczasowe przesłanie Stwórcy do nas. Usiądźcie wygodnie, a jeśli Was zainteresuje baśń, nie poprzestańcie na tym. Weźcie do ręki opowieść wszechczasów, Biblię. Oto tryptyk o duszy ludzkiej, od upadku do królestwa. Prolog. Upadek gwiazdy porannej. Dawno, dawno temu, zanim światy zostały utkane z nici chaosu i porządku, w niebiańskiej krainie zwanej Luminarią świeciła gwiazda poranna o imieniu Lucyfer. Był on najjaśniejszym z aniołów, archetypem światła i mądrości, obdarzonym skrzydłami jak tęcza i pieśnią, która echowała w salach wiecznego pałacu. Lecz w blasku swojej chwały Lucyfer zakochał się w sobie samym, w swym odbiciu w zwierciadle boskości, widząc tylko doskonały, niezmienny porządek. Jam jest światłością, szeptał do siebie. Po co nowe stworzenia, gdy ja jestem szczytem? Bóg żywy, Stwórca nieskończony, pragnął tworzyć i dawać, rozlewać miłość jak rzeki w pustyni, rodzić nowe ogrody z nasion chaosu. Stwórzmy człowieka na nasze podobieństwo, powiedział do aniołów, by dzielił z nami radość nowości, integrując cień i światło w tańcu wolności. Lecz Lucyfer, uwięziony w tyranii starego porządku, zbuntował się. Nie chcę nowości, zawołał. To zakłóci mój blask, uczyni mnie jednym z wielu. Ja sam jestem Bogiem. Jego pycha, jak cień rosnąca w słońcu, przemieniła go w smoka, archetyp wyparty, który odrzucił dawanie na rzecz chciwości. W wielkiej burzy luminarii Lucyfer spadł jak błyskawica, ciągnąc za sobą gwiazdy, anioły, które podążyły za tyranią. Stary porządek stał się jego zgubą, odrzucając Boga żywego, Stwórcę życia, skazał siebie na pustkę chaosu, gdzie światło gasło w mroku ciemności. Lecz w tym upadku Bóg wyszeptał obietnicę.
Z nasienia nowości narodzi się integracja, a tyrania cienia zostanie pokonana przez tych, którzy przyjmą dar tworzenia. I tak upadła gwiazda poranna, zostawiając ślad w niebie, przestrogę, że stary porządek bez nowości staje się tyranią, a prawdziwa światłość rodzi się z pokory i dawania. To echo upadku otworzyło bramę do Edenu. Część pierwsza. Raj cieni i pierwszy szept obietnicy. Dawno, dawno temu, w krainie zwanej Edenem, gdzie drzewa szeptały sekrety wiatru, a rzeki płynęły mlekiem marzeń, żyła para wędrowców. Adam i Ewa. Byli oni jak dwie połówki jabłka, niewinni i zjednoczeni w ogrodzie harmonii, gdzie chaos i porządek tańczyły w idealnej równowadze. W samym sercu ogrodu rosło drzewo wiedzy, owocujące zakazanymi perłami mądrości, strzeżone przez Stwórcę, który ostrzegał: nie jedzcie, bo otworzą się oczy waszej duszy, a wraz z nimi cień. Lecz w cieniu liści czaił się wąż, archetyp pokusy i mroku, zwinięty jak zapomniany lęk w głębi serca. Nie był on potworem z zewnątrz, lecz echem ich własnej ciekawości. Cieniem, który szeptał: jedzcie owoc, a poznacie dobro i zło. Staniecie się jak bogowie. Chaos nie jest wrogiem, lecz nauczycielem. Ewa, pełna intuicji i odwagi, pierwsza skosztowała owocu, a Adam podążył za nią, biorąc odpowiedzialność za wspólny wybór. Nagle ogród zadrżał. Ich oczy otworzyły się na nagość duszy, na chaos ukryty w porządku. Rajska jedność pękła jak skorupka jajka, a oni ukrywali się przed sobą, wypierając cień, który teraz rósł w nich jak burza. Stwórca, widząc ich upadek, nie rzucił gromu zniszczenia, lecz wyszeptał pierwszą obietnicę, protoewangelię, jak gwiazda poranna na horyzoncie. Potomstwo niewiasty zmiażdży głowę węża, choć on ugodzi je w piętę. Z cienia narodzi się integracja, z chaosu nowy porządek. Adam i Ewa zostali wygnani z Edenu, lecz nie w karze, a w podróż. Musieli nauczyć się integrować cień, węża jako mądrość, nie wroga, by budować własne ogrody w świecie. Z owocu wiedzy zrodziła się wolność, lecz też odpowiedzialność.
Nie uciekajcie przed chaosem, szeptał wąż odtąd w ich snach, lecz przyjmijcie go, by rosnąć ku pełni. I tak Adam i Ewa wędrowali, siejąc ziarna indywiduacji, gdzie każdy owoc cienia stawał się nasieniem mądrości. Raj nie został utracony na zawsze. Ukrył się w ich duszach, czekając na czas, gdy potomstwo niewiasty przyniesie zbawienie. Część druga. Zbawca ofiary i krzyż równowagi. W czasach, gdy cienie Edenu rozprzestrzeniły się po świecie jak mgła nad jeziorami, narodził się w skromnej szopie Zbawca o imieniu Jezus. Był on potomkiem niewiasty, archetypem self, pełnią, która zstąpiła w chaos, by zintegrować to, co podzielone. Jezus wędrował po krainach duszy, nauczając: nie walczcie z cieniem miecza, lecz światłem prawdy. Weźcie odpowiedzialność za swój chaos, a znajdziecie porządek w ofierze. Spotykał ludzi uwięzionych w sieciach własnego mroku, rybaków lęku, uzdrowicieli winy, mędrców wątpliwości. Błogosławieni, którzy integrują cień, mówił, bo oni odzyskają raj w sercu. Lecz cień zbiorowy, jak bestia budząca się z morza, sprzeciwił się mu. Władcy iluzji oznaczani liczbą niedoskonałości ukrzyżowali Jezusa na krzyżu przeciwieństw, drzewie, gdzie pozioma belka symbolizowała ziemski chaos, a pionowa boski porządek. Na krzyżu Jezus zawołał: Eli lama sabachtani, dlaczego mnie opuściłeś? Konfrontując cień Boga i człowieka. To była ofiara ostateczna, nie unicestwienie mroku, lecz jego akceptacja. Jak baranek zabity, lecz żywy, Jezus zstąpił w otchłań nieświadomości, walcząc z wężem z Edenu, miażdżąc jego głowę piętą miłosierdzia. Trzeciego dnia zmartwychwstał, przemieniając grób w bramę nowego raju. Idźcie i integrujcie cienie narodów, polecił uczniom, bo zbawienie to nie ucieczka od chaosu, lecz budowanie porządku przez odpowiedzialną miłość. Jezus stał się mostem z Edenu do objawienia, ucząc, że ofiara cienia prowadzi do pełni duszy. Ci, którzy podążali za nim, znajdowali w sobie iskrę self, złotą nić łączącą chaos z harmonią. Część trzecia. Objawienie cienia i Złote Miasto. W erze, gdy echo ofiary Jezusa rozbrzmiewało w duszach jak odległy dzwon, młody wędrowiec o imieniu Aaron, potomek Adama i Ewy, odnalazł starą księgę pieczętowaną 7 pieczęciami. Była to kulminacja podróży. Od rajskiego upadku przez zbawczą ofiarę po ostateczne objawienie. Każda pieczęć szeptała o plagach duszy, głodzie, wojnach, śmierci, echa chaosu z Edenu.
Gdy Aaron zerwał pieczęcie, wyskoczył smok o siedmiu głowach, czerwony jak krew z krzyża i bestia z liczbą 666, kusząca iluzją. Lecz niewiasta obleczona w słońce, strażniczka protoewangelii, szepnęła: Integruj cień, jak Jezus na krzyżu. Aaron, pamiętając ofiarę Zbawcy, stanął przed mrokiem. Jesteście moim cieniem, zrodzonym z Edenu. Przyjmuję was odpowiedzialnością, by zbudować porządek. Wówczas baranek przemienił chaos w harmonię. Z nieba zstąpiło nowe Jeruzalem, złote miasto, gdzie raj powrócił jako wewnętrzna pełnia. Nie było tam łez, bo cień został zintegrowany, a dusza zbawiona przez akceptację i miłość. Epilog. Rośnie królestwo. Gdy złote bramy Nowego Jeruzalem zalśniły w sercach wędrowców, a cień Arona stopił się w świetle integracji, echo protoewangelii rozbrzmiewało po wszystkich krainach Innerlandii. Nie kończyła się tu opowieść na jednostce, bo raj Adama i Ewy, ofiara Jezusa oraz objawienie cienia były ziarnami, które musiały zakwitnąć w ogrodzie wspólnoty. Nie jesteście samotnymi wyspami, szeptało drzewo życia stojące pośrodku miasta, lecz gałęziami jednego winnego krzewu, korzeniami jednego ciała. W tym królestwie, rosnącym jak drzewo z nasion chaosu, wędrowcy z różnych stron, rybacy lęków, mędrcy wątpliwości, uzdrowiciele win, zebrali się wokół baranka. Każdy niósł swój cień, zintegrowany i przemieniony, lecz teraz dzielili je jak chleb przy stole. W różnorodności jest siła, mówił Jezus, archetyp jedności. Bo jak oko nie może powiedzieć ręce, nie potrzebuję cię, tak wy, bracia i siostry, budujecie porządek z chaosu przez miłość i odpowiedzialność. Integracja jednostki to dopiero początek. Prawdziwe królestwo rośnie w braterstwie, gdzie cień jednego staje się światłem dla drugiego. Smok i bestia, niegdyś groźne, stały się strażnikami wspólnoty, przypominając, że wyparty mrok narodów prowadzi do plag, lecz zaakceptowany buduje mosty. Niewiasta obleczona w słońce rodziła nowe pokolenia, a ich dzieci tańczyły w kręgu, splatając archetypy. Wojownik z uzdrowicielem, mędrzec z marzycielem. W tym tańcu różnorodności nie było podziałów. Bo rodzina w Chrystusie, jak mandala z gwiazd, jednoczyła chaos w harmonię. Plagi ustały, a rzeki snów płynęły mlekiem miłosierdzia, nawadniając ogrody braterstwa.
I tak królestwo rosło, nie jako mur obronny, lecz jako żywy las, gdzie każdy liść, choć inny, karmił całość. Kto dołącza do tej rodziny, niech pamięta, zbawienie to nie samotna wieża, lecz wspólny pałac, budowany z cieni i świateł w jedności aż po kres czasów.